Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, a dzisiejszy odcinek będzie inny ze względu na to, że muszę się znieczulać do tej serii. Jest? Nie było wybuchów prosto w mordę. Mamy progres, mamy sukces. Nie? I od razu człowiekowi lżej na sercu. Dobra, nawet nie pamiętam, na czym skończyliśmy. Aha, na kolejnej tej, tak? Wydaje mi się, że ta seria bardzo dużo zyska w momencie, jak ja z niej zrobię pseudo drunk playa. Dobra, coś tu jeszcze jest, tu jest siatka, no to okej. A dajcie mi tego szefunia. Czy tu coś mogę zepsuć? Jednej karty brak, drugiej karty brak. Nie mogę otworzyć drzwi. Giń. Przecież ma zieloną kartę. Czemu nie mieszka w Stanach? Wizzu, jakie teksty, normalnie, kurde. A, tu niebieską, tu zieloną, tak? No i dupa. To mi chyba nie wyjdzie w ten sposób. Trzeba to będzie chyba nieco inaczej rozegrać. No, come on. Sterowanie naprawdę daje ciała w tej grze. Jak się stąd wychodzi? Nie tędy?
Ginęło to. Okej, tu kucnąć i strzelać. Ten zginął. Zauważyłem, że w momencie, kiedy strzelam i ktoś zginie, to druga osoba za nim nie obrywa obrażeń w pełni do momentu, aż ta pierwsza nie zniknie jakby z nie wiem, pola widzenia. No. <laughs> Czy ja dobrze widziałem? Czy on zaczął patrolować dalej? Dobra, chyba tym razem mi się nie uda. Chyba że tu jest koniec. A tu jednak był koniec! Alkohol od razu poprawia tą grę. Dobra, spróbujmy jeszcze ten kawałek przelecieć. Jako że nam dobrze idzie, mamy dobry humor, dobry nastrój i w ogóle. Gdzie jest apteczka? Do zapamiętania. Apteczki tutaj rzecz święta. Ołowiem mu pod kuper, ołowiem! Penguin History. Od razu mi się przypomniał Jackson. Dobra, zrąbałem to nieco. Zróbmy to inaczej. Restart from checkpoint. Nie? No, serio? Tak, samemu sobie strzelę.
Udało się, udało się. Ha. Nie mam karty. Ale jestem uparty. Co było pierwsze, kura czy jajko? Jajko widać je. Do not fear the stuffed mammoth. <laughs> Cave penguins. Pengosaurus? Dobra, gdzie jest trzeci koło? <laughs> Nie wiedziałem, którym jestem. A, okej, okej. To. Nie mam karty. Tutaj to, tutaj to, okej. Dobra, jedziemy. Jeśli ktoś ma tak samą głowę jak ja, to jedno piwo plus jeden punkt do ogólnej oceny w tej grze. Trzeba to było zrobić po cichu jednak. Nie, ej. Jestem zawiedziony. Strasznie zawiedziony. A, taki bajer. Bingo! Aha.
Leć, pingwin, leć! Ty nie mów mi, że on się nie potrafi złapać. No i co teraz z moim genialnym planem podboju świata? Jak się nazywa wszechświat w świecie pingwinów? Wszechkurnika? Tędy nie mogę przejść. I... Na und? Seriously? What more I can do? Tego nie mogę podnieść. Ja mogę tam iść, dobra, na razie się zastrzelmy. Najwyżej się cofniemy. Myślałem, że mogę wskoczyć i się złapać za to coś przy głośniku. Ale najwyraźniej nie mogę. Tam się cofnąć tam też nie mogę. Ale... Mogę... Nie mogę... Jaki syf! Myślałem, że mogę tam przelobować. On ani z tej strony nie dobiega, ani... A, jaki bajer! Spoko, mam jeszcze jedno. Jestem przygotowany na tą grę dzisiaj. O. A Jezu, ale mi się głos zmienił. No dobra, ale co? On nie ma granatów? Nie ma granatów. A jakby strzelił? A jakby strzelił, to by podziałało. Panie generale! A, no i teraz da radę. Da się rozwalić odbiornik? Alpucki! Nie da się rozwalić odbiornika. Te drzwi otwórzmy je. Podnieśmy kartę.
Co znaczy, że nie mogę zjechać? <gasps> Czyżbym musiał się znów poświęcić i wejść w ciało jakiegoś pingwina brzydkiego? <laughs> I co mi to daje? Ani tego otworzyć nie mogę. Ani tamtego otworzyć nie mogę. Oh well. Zaskoczyć nie mogę. Tyry. Benjamin Blümchen. Nie, tak naprawdę to nie jest jedyne, co ja dzisiaj wypiłem. Piłem jeszcze kilka kaw i parę kubków herbaty. Okej, to nam nic nie daje, to... A może by tak? Sorry. O! Ja! Jawohl! Herr Generale! Poczułem się zawiedziony. No nareszcie. Ladies and gentlemen, co dalej? Skoczymy panu Rapingwinkowi na kolanka. No chodź, no. Udajemy, że to wcale nie było zabawne. No chodź tu, chodź karteczko do tatusia, no chodź. Posunęli mi skrzynię. Gin pingwinia szumowino.
No, obróć się, obróć się, obróć się. Buja! I po piórach. A stałem za kopera. Mam max amunicji? Chyba miałem max. Arr. Arr, arr. I teraz przydałaby mi się ta apteczka, która jest tam wcześniej. W sumie fajne są te portrety. Ten z monoklem jest całkiem cool. On jest całkiem mniej bardziej. Evolution of birds. Aves estimated? Aves erectus? To jest U. Aus habilis? Zasłaniasz mi, łosiu. To takie podchwytliwe było, a? Czyli jednak odruchowo biorąc tą skrzynię poprzednim razem, rozwiązałem sobie część kłopotów, tak? Aus inferus? Inferus? Pinguinus invictus! Invictus! Okej. To jest potrzebna nam karta. Cave Penguins. Czy ja zrobiłem właśnie kółko? Czy to jest... Tak, i tam jest ta apteczka, okej. Dobra, no to się jeszcze na nią załapiemy. Puszczaj amunicję z piór. Pingwinie głupi. A, to jest koniec. To było głupie. Nawet jak na mnie, nawet jak na mnie. Okej, to mi się przyda zaraz. Robimy taki numer. No, myślałem, że mi się uda. No dawać, chłopaki, dawać. Czekam na was.
Wizałkę z mutałkę. Dobra, Heil Pingwina. Jedziemy raz jeszcze. Ten kurak nie da się tak łatwo powstrzymać. Ta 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 ta. Tak, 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 tak. Szkopie! I puszczę amunicję spod pióra, nie się będziesz. Otwórzmy to sobie te drzwi te. Może nam się to przyda później, a może nie. Ten listek jest uroczy, ten tutaj. I palec w dziób, palec w dziób. Aha, czyli według tej wersji pingwiny są ostatnim etapem ewolucji kury domowej. Coś w tym jest. Ogólnie pomijając, że w tej grze pingwiny złe są, one złe są. No ginżesz, cholero. Jest! Kawałek dalej. Nie przyznam, że drunk playe z tego mogą być niezłe. Znaczy drunk playe po jednym piwie, trzech kawach i pięciu herbatach. Czemu nie mogę rzucać granatami, będąc w kuckach? Kucki. Niech to gęś kopnie. Zdechł.
Czy to jest młot pneumatyczny? Przydałby się. Tak wjechać pingwinowi w łeb. Żryj gruz pingwin... Czekaj. Żryj lód pingwinie. Dobra, rozkminimy, jak przejść ten kawałek. Dobra. O nie! Dobra, zmieniłem sekwencję? Nie zmieniłem sekwencji. Jeszcze raz i no. Ten u góry oczywiście nic nie usłyszał, bo po co, nie? Kumpel dostał pod kuper. Jego sprawa. Śmiecie i pingwiny. Jej! Dobra, weźmy amunicję. Co mamy? To mamy, tak?
Nie! Ej, to jest po prostu... Dobra, ostatni raz. Ostatni raz, obiecuję. Jak nie, to przerwa. Znaczy przerwa, no do następnego odcinka na tej zasadzie, nie? Nie będziemy pałkali przecież. Ze względu na to, że nam się ten odcinek urwał tak łyso. Nawet będę się cieszył, jeśli będę mógł to zrobić następnym. No nie mówcie mi, że bez strat. Ty, to działa. I'm invincible! Maybe not. Just a little bit. One more time. Nie! Zmieniałem normalnie broń, tak jak się zawsze broń zmienia. A teraz okazuje się nagle, że jak próbujesz zmienić broń, to twoja postać automatycznie wstaje. Dziękuję za uwagę i hej.